Zanim obejrzysz ten materiał, informuję Cię, że ten odcinek zakupów u Chińczyka miał być dwuczęściowy. Jednakże pierwszą część wrzucam już teraz na YouTube, ponieważ od jakiegoś czasu nie było żadnego nowego materiału na moim kanale. Drugą część dorzucę w momencie, kiedy będę miał już wszystkie niezbędne materiały do zrealizowania drugiej części tego odcinka. Mam nadzieję, że nie sprawi Ci to większych kłopotów. No i oczywiście życzę miłego oglądania.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Rublikowsky. No i zapraszam do obejrzenia kolejnych zakupów u Chińczyka. Moi drodzy, witam bardzo serdecznie. I moi drodzy, kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem zakupy, moi drodzy, zakupy już tutaj, już tutaj moje paczuszki, proszę bardzo, tutaj już wszystko jest, paczuszka numer jeden, no i tutaj, moi drodzy, paczuszka numer dwa. Dlaczego dwie paczuszki? Dzisiaj dwie paczuszki Wam pokażę. Eee, zakupione, moi drodzy, na promocji yy, ze sklepu J D kropka com w okresie między dziewiątym a jedenastym listopada. Już te paczuszki są e, u mnie na miejscu. A dlaczego? Dlaczego J D kropka com? No, wtajemniczeni już będą wiedzieć, o co chodzi. Eee, no, ale tym niewtajemniczonym e, to już Wam pokazuję, moi drodzy. To jest właśnie sklep J D kropka com, stosunkowo świeży sklep na rynku. E, otwarty e, i właścicielem tego wszystkiego jest e, ten sam człowiek, który jest właścicielem Alibaby, czyli e, tej całej spółki, która zrzesza w sobie chociażby właśnie AliExpressa. E, czyli tak naprawdę właścicielem AliExpressa, Alibaby i, i J D kropka com jest jedna i ta sama osoba. Zresztą, jak widzicie, strona w większości w trzy czwarte tak naprawdę opiera się o szablon z AliExpressu, także większej różnicy tutaj, moi drodzy, nie ma. Ym, ale o co tutaj właśnie chodzi? O co chodzi z tą promocją, moi drodzy? Promocja charakteryzowała się tym, że po zarejestrowaniu się yy, i wpisaniu kodu przy, przy okazji rejestracji, wpisania specjalnego kodu, dostawaliśmy, moi drodzy, już Wam tutaj pokazuję grafikę yy, w Google Grafika, proszę bardzo. Otrzymywaliśmy taki oto właśnie kupon, który pozwalał nam obniżyć cenę zakupionego produktu o dziesięć dolarów pod warunkiem, że dokonaliśmy zakupu większego od dziesięciu dolarów, w praktyce od dziesięciu dolarów pięciu centów. I tutaj, proszę bardzo, jest ten kod, który wpisywaliśmy podczas rejestracji i mogliśmy otrzymać kupon w wysokości dziesięć dolarów i kupować przedmioty bardzo tanio, po prostu bardzo tanio. Na przykład, proszę bardzo, tu mamy przykład. Na przykład, proszę bardzo, zamówiony y, głośnik Bluetooth, który kosztował dziesięć dolarów siedemdziesiąt trzy centy i proszę bardzo, zapłacono za niego ile? siedemdziesiąt trzy. Tu mamy wyżej, myszka Bluetooth kosztowała dziesięć dolarów pięć centów, zapłacone pięć centów. Tu na dole, no już lepszy, droższy znaczy się, zegarek, który kosztował dwanaście dolarów, no i oczywiście zapłacił dwa dolary za nie. Ja, moi drodzy, postanowiłem w legalny sposób, nie, nie, nie chciałem tutaj za bardzo cebulować, że tak powiem, ponieważ jak się pojawiła informacja o tym, że są takie kupony, zapewne pamiętacie filmik, gdzie kupowałem myszkę za dwa dolary, znaczy nie za dwa dolary, tylko za dolara, mianowicie płaciłem koszt wysyłki ze sklepu wish kropka com. Tam było podobnie, tylko że tam rejestrowaliśmy się ze specjalnego linka po prostu i w ten sposób otrzymywaliśmy też kupon na dziesięć dolców, tylko opłacaliśmy tam koszty wysyłki. Tu natomiast free shipping, także wszystkie przedmioty dostępne tutaj były za darmo, więc ja postanowiłem w legalny sposób po prostu założyć sobie konto, wpisać kod i po prostu później już dzięki temu, że mój kolega się zarejestrował z mojego kodu, to także ja otrzymałem automatycznie kolejny kupon, więc kupiłem sobie, moi drodzy, dwa przedmioty, by po prostu sprawdzić, czy rzeczywiście J D kropka com nie oszukuje. Więc, moi drodzy, ta paczuszka to jest pendrive, który, za którego zapłaciłem dwadzieścia jeden groszy, bo zapłaciłem pięć centów. A to, to większe to już jest latarka, która już jest droższa, bo zapłaciłem za nią chyba, e, zapłaciłem za nią, moi drodzy, dokładnie osiemdziesiąt centów. <laughs> Dobra, moi drodzy, więc ja się postanowiłem usadowić tym razem, o, tutaj w innym miejscu. Także będziecie widzieć moją klawiaturkę. Ehm, no to dobra, moi drodzy, tak więc jedziemy. Tak jak widzicie, flash drive. Eee, tak więc flash drive tutaj on, moi drodzy, kosztował e, niby wpisane do, total value dwa dolary i siedem centów. Tą na szczęście paczuszkę otworzymy. Myślę nawet, no, rękoma bez większego problemu, bo troszeczkę Chińczyk tutaj spakował nam e, za dużo, w sensie w, w dużą folię nam to wsadził. Taka oto paczuszka.
Więc zobaczymy, co Chińczyk nam tutaj pokazał, co nam tutaj wysłał. Moi drodzy, wy kupując, yy, no dobra, przydadzą mi się jednak nożyczki. Już tutaj biorę nożyczki, odcinamy. O. Cebula Deals, moi drodzy, tak zwana się odezwała w czasie tej promocji, bo jak mówię, jak się ludzie dowiedzieli o tym, że można zakładać konta bez zmiany I P i że z kodem się otrzymuje ten kupon, moi drodzy, to ten serwis po prostu chodził tak wolno, yy, tak wolno i po prostu wystarczyło chociażby wejść na wykop, żeby przekonać się, yy, ile osób zamawia te przesyłki, to w ilościach hurtowych. Ja, moi drodzy, zamówiłem raptem dwie przesyłki, to w sposób legalny, nie zakładałem żadnych dodatkowych kont. Natomiast widziałem osoby, które zakładały chyba po sto kont, po prostu leciały hurtem, tylko żeby otrzymać ten kupon i cebulować i szukać właśnie przedmiotów niewiele powyżej dziesięciu dolarów lub mniej i szukać tak zwanych wypełniaczy, już się przyjęło takie wtedy określenie. No i dobra. To tak odnośnie właśnie cebulowania na j d kropka com. Prawie jak na Wishu, tylko że na Wishu nie było aż, aż takiego po prostu wzięcia. No i dobra, mamy pendrive'a. Ehm, niby to jest szesnaście, tak? Zaraz zobaczymy, co my tu mamy, moi drodzy. No jest niby szesnaście, U S B trzy zero. Taki oto malutki, jakiś no-name'owej firmy D M. No okej. Mamy tutaj napisane coś. No cóż, U S B na dwa zero do trzy zero. No okej. Taki oto pendrive'ik. W kolorze tutaj mi przysłał taki bordo, można powiedzieć, firmy D M Life. Typowa widać chińska firma, ale ładnie opakowane. Prawie jak normalnie bym kupował jakąś yy, Kingstonową, yy, czy SanDisk, yy, czy SanDiska bym kupował pendrive'a, tak? Albo jakąś kartę pamięci bym kupował SanDiskową, czy Kingstonową, czy z Goodrama na przykład. Dobra, moi drodzy, na razie nie będę tego wypakowywał, ja później wam pokażę. Później wam pokażę, moi drodzy, jak... E, później wam pokażę tutaj już po wypakowaniu latarki. E, po prostu przerwę nagrywanie, włączę jeszcze raz i pokażę wam, jak spisuje się Jak spisuje się, moi drodzy, yy, ten pendrive. Po prostu wam pokażę go, jak już jest podpięty do kompa, ponieważ czytam wasze komentarze, że przydałyby się również testy, także zobaczymy przy okazji, czy rzeczywiście te szesnaście giga to nie jest ściema. A to jest, moi drodzy, flashlight, czyli, moi drodzy, latarka, bardzo duża paczuszka. I o dziwo przyszła ona ze Szwecji. Przyszła ona ze Szwecji, moi drodzy, czyli jednak niektóre rzeczy zostały nadane, proszę bardzo, spora paczuszka, naprawdę. Eee, więc yy, mówię, paczuszka, która yy, jest spora i przyszła właśnie ze Szwecji. O, to już tutaj, już się tutaj zabieram, moi drodzy, za jej wypakowanie. Też bez problemu rączkami, wszystko idzie. Także mówię, pendrive'a za chwilę wam pokażę, mówię, bo czytam wasze komentarze, że przydałyby się testy, to za chwilę. A tu też, proszę bardzo, standardowo jak dla Chińczyka obudowa yy, owinięta czymś tam, znaczy się papierkiem. No i dobra. Voila! Co my tu mamy? W tym pudełku założę się, że jest latarka. No na pewno. Podobny kod zresztą. S Q osiemnaście siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt jeden P C K. Produkcja chyba widać, że jest yy, kwiecień dwa tysiące czternasty. A tu proszę bardzo. Tu mamy S Q dwadzieścia dziewięć yy, sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt E W. Nie wiem, co to jest to E W, no ale dobra. P C K. <clears throat> Może to są jakieś ichniejsze po prostu kody oznaczające produkty, czyli jakbym, jakbym dosłownie kupował od jednego sprzedawcy, a tak nie było. Dobra. Yy, dobra, to zaraz latareczkę tutaj sobie wypakujemy. Co my tu mamy? A to jest yy, adapter. Chińczyk pomyślał albo zauważył, że przesyłka idzie do Polski, znaczy do Europy po prostu i dał mi przejściówkę z chińskiego tutaj złącza na standardowy europejski. Fajnie, fajnie, że pomyślał, naprawdę. Eee, tu mamy, moi drodzy, już tutaj wam wypakowuję. Tutaj najprawdopodobniej są baterie. Baterie do tego, do tegoż właśnie. O, do tegoż właśnie, e, do tejż właśnie latarki. Dokładnie.
Te baterie nie są tanie, moi drodzy, wbrew pozorom. Bo mi się wydaje, że to nie są paluszki zwykłe. To nie jest zwykła paluszka, proszę bardzo. Zobaczcie, jaka ona jest duża. Ona od paluszki jest półtora, półtora raza większa. A zresztą tu jest napisane. Jest to bateria typu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o pojemności trzy tysiące osiemset. Yy, I jest oczywiście to tak zwany akumulatorek. Czyli można go normalnie naładować. Dobra, tu jest prawdopodobnie druga. Lecimy dalej, na szybko. Tak na szybko to już widzę, ile filmik już trwa, także... No ale cóż, dwa przedmioty, J D kropka com. Trzeba było, że tak powiem, zaprezentować w bardzo ładny sposób. osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, kolejna bateria, yy, też trzy tysiące osiemset pojemności. Także mówię, taka dwie konkretne baterie do, do tejże latarki. A tutaj co? Też jest kod? Oczywiście, że jest kod. S Q zero dwa siedemdziesiąt czterdzieści cztery P C K. Ja nie wiem, co to te kody oznaczają, ale mówię, wszędzie jest podobne. Jakbym kupował jednego sprzedającego, a tak nie było. A to jest... Oj, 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 oj. Wypadł plastik jakiś po wypakowaniu. U, niestety. Dobra. Travel Charger, czyli ładowarka właśnie do baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Wszystko fajnie, tylko zobaczcie. Hmm. Okej, no to jedno to rozumiem, ale to drugie to nie wiem. Gdzie to się podziało? No, połamane. Połamane jest niestety. <clears throat> A szkoda. No, tu, tu powinno to być, tak, tu powinno to być. Ale no niestety nie będzie. Ale mam nadzieję, że mimo tego, że jest troszeczkę tutaj yy, pęknięta i tak dalej, to będzie to działać. Dobra, tylko gdzie się to... Gdzie się to kurde chińskie coś wpina? Nie mam pojęcia. Gdzie mam ten adapter?
A, jest. Dobra. O. I mamy tutaj takie coś. Wpinamy do... Wkładamy. O. I charger może pójść do gniazdka. Tu jest jakaś dioda. Także zaraz sprawdzimy, czy ona rzeczywiście chodzi. No bo mimo tego, że można powiedzieć, ups, się coś, yy, się coś, yy, że tak powiem, ułamało, to może i działać, więc yy, tylko oklei się ją jakąś taśmą izolacyjną i, i ładowarka, bo cała reszta tutaj na dole nie jest ułamana, także powinno być wszystko ok. Dobra, no i cóż, to ładowarka to zaraz wam tutaj pokażę, natomiast czas na gwóźdź programu. Czas na gwóźdź programu, czyli, moi drodzy, proszę bardzo, samą latarkę. Sama latarka, proszę bardzo, masywna, naprawdę. Yy, ciężka, ciężka, ciężka tutaj jest. Jakieś meco, meko, nie wiem. Ale latareczka, proszę bardzo, LEDowa jak najbardziej. Podobno oferująca siedem trybów yy, świecenia. Tylko tak, gdzie są... Wszystko fajnie, wszystko pięknie, tylko gdzie jest... Yy, gdzie jest jakiś przycisk czy cokolwiek? A, tu jest przycisk. Tu jest, moi drodzy, przycisk. Podobno latarka oferuje siedem trybów. To zaraz wam wszystko oczywiście, moi drodzy, pokażę, żeby tutaj nie było. Tak więc tak się oto prezentuje ta latarka. No naprawdę, wygląda na fajną, masywną, yy, jak na latarkę, która nie ma w sobie baterii zamontowanej. O, i tutaj chyba się montuje bateryjki. To za chwilę to wszystko wam zamontuję. Po prostu wszystko wypakuję sobie baterię. Wypakuję sobie baterię, podłączę tutaj do ładowarki. To odnośnie właśnie mm, latarki pokażę wam, jak to wygląda, a za momencik potem jeszcze wam pokażę, jak to wygląda, jeśli chodzi o pendrive'a. Wypakuję pendrive'a i tutaj oczywiście zaprezentuję wam działanie. Mam nadzieję, że jest wszystko ok. No to dobra, to się widzimy za momencik.